Kołdra kaszmir to wyjątkowy produkt dla osób ceniących sobie naturalność, delikatność i najwyższą jakość materiałów. Kaszmir jest symbolem luksusu i elegancji. Wykonuje się z niego swetry, szale, płaszcze. Nie ma też nic przyjemniejszego niż otulenie się miękką, lekką kołdrą, która zapewnia idealny komfort niezależnie od pory roku. Jej wypełnienie to stuprocentowa kaszmirowa wełna, pozyskiwana według producenta w etyczny sposób z pierwszego strzyżenia młodych kóz kaszmirskich. To właśnie dzięki temu jest tak niezwykle miękka, delikatna i jedwabista w dotyku. Kaszmir słynie z doskonałych właściwości termoizolacyjnych. Zimą zapewnia przyjemne ciepło, a latem pomaga utrzymać optymalną temperaturę ciała, nie dopuszczając do przegrzania się. To kołdra dla tych, którzy szukają wyjątkowego komfortu i chcą poczuć różnicę, jaką daje luksusowa, naturalna wełna. Włókno kaszmiru posiada taką naturalną zdolność do oddychania. Dzięki temu reguluje temperaturę. Jest lekka, ale też bardzo ciepła, co sprawia, że idealnie otula ciało, nie obciążając go nadmiernie. Nie podrażnia skóry, nie gryzie, nie powoduje uczucia dyskomfortu, dlatego to jest świetny wybór dla osób z wrażliwą skórą. Naturalna wełna kaszmirowa ma właściwości higroskopijne, co oznacza, że pochłania i odprowadza nadmiar wilgoci, zapewniając suchy, higieniczny klimat podczas snu. Dzięki temu nie przegrzewasz się, a skóra oddycha przez całą noc. Która kołdra jest lepsza? Z wełny alpaki, kaszmiru czy wielbłąda? O tych pozostałych dwóch też zrobiliśmy krótki materiał. Na stronie Salon Snu możesz znaleźć ceny tych kołder. Na karcie produktu często też dodajemy kody rabatowe, a jeszcze więcej możesz uzyskać, zapisując się do naszego newslettera. Pozdrawiam i dziękuję, że byłeś do końca tego filmu.